Czasowniki posiłkowe be, do oraz have. Auxiliary verbs to be, to do, to have. Czasowniki be, do i have są dość specyficzne. Wszystko dlatego, że są bardziej wszechstronne od pozostałych czasowników. To znaczy, że mogą występować w zdaniu w dwóch różnych funkcjach. Po pierwsze, jako zwykłe czasowniki, w tym czasowniki główne, oraz mogą występować jako czasowniki posiłkowe, czyli auxiliary verbs. W tej lekcji zajmiemy się tymi trzema podstawowymi czasownikami posiłkowymi to be, to do i to have. Występują również inne czasowniki posiłkowe, lecz o nich powiemy sobie w oddzielnej lekcji. Na razie te są dla Ciebie najważniejsze. Jako czasowniki główne mają jakieś konkretne znaczenie. W tym wypadku to be to być, to do to robić oraz to have, czyli mieć. Mamy dwa samochody. We have two cars. We have two cars. A czym są czasowniki posiłkowe? Natomiast czasowniki be, do oraz have mogą być również czasownikami posiłkowymi, czyli pomocniczymi, wspomagającymi, inaczej mówiąc operatorami. I używamy ich do tworzenia zdań w angielskich czasach. Na przykład, mówisz po francusku? Do you speak French? Do you speak French? Jako czasowniki posiłkowe, czyli operatory, nie znaczą nic. Nie mają tłumaczenia na język polski. Są tylko po to, aby móc w danym czasie stworzyć twierdzenie, pytanie lub przeczenie w języku angielskim. Zatem czasowniki posiłkowe sygnalizują tylko, w jakim czasie gramatycznym się wypowiadamy. W przykładzie poniżej czasownikiem posiłkowym jest do, a czasownikiem głównym w tym zdaniu, dzięki któremu orzeczenie nabiera znaczenia, jest understand. Nie rozumiem cię. I don't understand you. I don't understand you. I don't understand you. I don't understand you. Czasowników posiłkowych używamy we wszystkich czasach angielskich, w twierdzeniach, pytaniach oraz przeczeniach. Wyjątkiem są present simple i past simple. W tych dwóch czasach czasownik posiłkowy jest używany tylko do tworzenia pytań i przeczeń. Przykładowe zdanie oznajmujące z czasownikiem posiłkowym be. Pada deszcz. It's raining. It's raining. Jak możemy zauważyć, czasownik posiłkowy be musi być odmieniony. W tym wypadku it trzeba odmienić przez is. It's raining.
Pytania tworzone są przez inwersję operatora z podmiotem. Pada deszcz? W sensie, czy pada deszcz? Is it raining? Zatem zamieniamy is z it ze zdania oznajmującego. It's raining. Pada deszcz, czyli zdanie oznajmujące, twierdzące. A pytanie mamy inwersję. Is it raining? Czy pada deszcz? Przeczenie z czasownikiem posiłkowym be tworzy się poprzez dodanie do niego słówka not. Powstaje wtedy jedna z następujących form. I'm not, aren't, isn't i w czasie przeszłym wasn't lub weren't. Na przykład nie pada. It isn't raining. It isn't raining. Znaczy it is not raining. Czasownika posiłkowego be używamy głównie w czasach continuous, czyli ciągłe z końcówką ing i trzeba czasownik to be odmienić przez osoby. Present continuous, I am, you are i tak dalej. W czasie przeszłym, czyli past continuous, I was, you were i tak dalej. Przykład zdania twierdzącego w present continuous. Ja prowadzę. Wsiadaj do samochodu. I'm driving. Get in the car. I'm driving. Get in the car. Zdanie pytające. Past continuous, czyli czas przeszły ciągły. Padało, gdy wyszłaś z pracy? Was it raining when you left work? Was it raining when you left work? Oraz przykład przeczenia, również w past continuous. Kiedy wieczorem wyszłam z biura, nie padało, ale ziemia była mokra. It wasn't raining when I left my office in the evening, but the ground was wet. It wasn't raining when I left my office in the evening, but the ground was wet. Czasownik posiłkowy be, przykład w czasie future continuous, czyli czas przyszły ciągły. W tym czasie be występuje poprzedzony jeszcze drugim operatorem, wyrażającym przyszłość, czyli will. Warto zauważyć również, że w future continuous be nie odmieniamy. Zostawiamy w formie will be plus czasownik z końcówką ing. Jutro o tej godzinie będziemy lecieć do Rzymu. We will be flying to Rome at this time tomorrow. We will be flying to Rome at this time tomorrow.
Czasownik posiłkowy will możemy przykleić do zaimka osobowego, aby skrócić. Będą naprawiali dach cały dzień. They will be repairing the roof all day. They will można skrócić do they'll. They'll. They'll be repairing the roof all day. They'll, they'll, they'll be repairing the roof all day. Present Perfect Continuous, Past Perfect Continuous i Future Perfect Continuous. We wszystkich tych czasach trzecia forma czasownika be, czyli been, pojawia się jako czasownik posiłkowy obok głównego operatora. Dla przykładu, w maju minie pięć lat, odkąd tutaj pracuję. By the end of May, I'll have been working here for five years. By the end of May, I'll have been working here for five years. Do niektórych czasów nie pokazuję przykładów, bo są praktycznie nieużywane w języku angielskim, jak na przykład past perfect continuous i tym podobne. Wymienię tylko na końcu listę podsumowanie, jaki czasownik posiłkowy jest używany w jakich czasach, jeśli chodzi o be, do oraz have. Choć w tym wypadku pokażę jeden przykład z czasem past perfect continuous, ponieważ jest dość ciekawy. W tym czasie występują dwa czasowniki posiłkowe, czyli operatory, tak jak wcześniej mieliśmy will be. Czasu past perfect continuous używamy, mówiąc o czynności ciągłej w przeszłości, która zaczęła się, zanim miała miejsce jakaś inna czynność przeszła. Orzeczenie składa się z następujących elementów. Had plus been plus czasownik z końcówką ing. We wszystkich osobach tak samo. Spójrzcie na ten przykład. Policja w końcu znalazła mężczyznę, który ukrywał się od miesięcy. The police finally found a man who had been hiding for months. The police finally found a man who had been hiding for months. Czasownika posiłkowego do używamy w present simple, czas teraźniejszy prosty. W pytaniach: masz samochód? Do you have a car? Do you have a car? A w przeczeniach: ty nie masz samochodu. You don't have a car. You don't have a car.
Natomiast w trzeciej osobie liczby pojedynczej w pytaniach i przeczeniach do zamienia się w does w present simple. W pytaniach: czy ona mnie lubi? Does she like me? Does she like me? Oraz przykład przeczenia: ona mnie nie lubi. She doesn't like me. She doesn't like me. Pamiętaj, że kiedy w zdaniu pojawia się does lub doesn't, albo did lub didn't i zdanie jest trzecią osobą liczby pojedynczej, czyli he, she, it, to czasownik główny w zdaniu przyjmuje formę podstawową. Czyli jak on to zrobił? How did he do that? How did he do that? Czyli w tym przykładzie to do zostaje jako do, a nie he does, tylko he do, ponieważ wcześniej mamy did. How did he do that? Wtedy nie mówimy czegoś typu how did he does that? Nie, jeżeli wcześniej mamy does, doesn't, did lub didn't, wtedy mamy how did he do that? Czasownika posiłkowego did, czyli drugiej formy czasownika do, używamy w past simple. Jest to czas przeszły i we wszystkich osobach jest to did. Pytanie, powiedziałeś jej? Did you tell her? Did you tell her? A w przeczeniach? Nie lubiłem jej. I didn't like her. I didn't like her. Zazwyczaj nie używamy do i does w present simple oraz did w past simple w zdaniach twierdzących, ale możemy ich użyć do bardzo emocjonalnego lub kontrastowego podkreślenia, gdy mamy stanowcze zdanie na jakiś temat. Są to tak zwane emfazy służące do podkreślania. Wierzę ci. I do believe you. I do believe you. I w takich zdaniach te czasowniki posiłkowe są tylko po to, aby podkreślić coś. I do believe you. Zatem kiedy używamy tych czasowników posiłkowych do, does i did w celu podkreślania kontrastu lub emocji, jak w tym przypadku, to nadajemy im dodatkowy akcent w wymowie, aby brzmiały głośniej, dłużej lub w wyższym tonie. Gdy zobaczysz te słowa w druku użyte w ten sposób, będą one zwykle pisane kursywą, pogrubioną czcionką lub wielkimi literami. Teraz nie uprawiam za dużo sportu, ale grałem dużo w tenisa, gdy byłem młodszy. I don't play very much sport now, but I did play a lot of tennis when I was younger. I don't play very much sport now, but I did play a lot of tennis when I was younger.
Pamiętaj zatem, aby zaakcentować to do, does lub did. Wiedziałem. I did know that. I did know that. Zatem widzicie tę różnicę między czasownikami głównymi, zwykłymi, które mają jakieś znaczenie, a tymi posiłkowymi, pomocniczymi? Czasownik główny did, który ma jakieś znaczenie. Zrobiłem porządki w domu. I did the housework. I did the housework. A czasownik posiłkowy posłużył tylko do podkreślenia intonacji wypowiadanych słów. Czasownikiem głównym jest know. Wiedziałem. I did know that. I did know that. W obydwu tych zdaniach czasownik did ma dwie różne funkcje. Czasownika posiłkowego have używamy głównie w czasach perfect, w trzeciej osobie liczby pojedynczej has oraz jako had w past perfect. Na przykład twierdzenie w present perfect. Złamałem nogę. I have broken my leg. I have broken my leg. Pytanie, również w present perfect. Byłeś kiedykolwiek w Anglii? Have you ever been to England? Have you ever been to England? Lub byłeś kiedykolwiek w Stanach? Have you ever been to the U S A? Have you ever been to the U S A? Oraz przykład przeczenia, tym razem past perfect. Ona żałuje, że kupiła mu ten prezent. She wishes she hadn't bought him this gift. She wishes she hadn't bought him this gift. Gdy odpowiadamy na pytanie krótką odpowiedzią, to również używamy czasowników posiłkowych do odpowiedzi. Krótka odpowiedź. Byłeś kiedykolwiek w Chicago? Nie, nie byłem. Have you ever been to Chicago? No, I haven't. Have you ever been to Chicago? No, I haven't. Oraz przykład pełnej odpowiedzi. Nie, nigdy nie byłem w Chicago, ale bardzo chciałbym. No, I have never been to Chicago, but I'd love to. No, I have never been to Chicago, but I'd love to.
Przykład jeszcze z Future Perfect. Czasowniki posiłkowe, czyli operatory, w tym czasie to will oraz have. Zanim ona będzie gotowa, autobus odjedzie. By the time she gets ready, the bus will have left. By the time she gets ready, the bus will have left. Czy have got może być jako czasownik posiłkowy? Odpowiedź brzmi tak. W nieformalnym języku angielskim często używa się have got zamiast have, aby mówić o posiadaniu. Wyrażając posiadanie, czasownik have nie jest czasownikiem posiłkowym, gdy jest używany samodzielnie, ale jest czasownikiem posiłkowym w have got. Dlaczego? Ponieważ jak możecie zobaczyć na przykładzie poniżej, do stworzenia na przykład przeczenia oddziela swoje have od got i dodaje do have zaprzeczenie not. Wtedy to have funkcjonuje jako czasownik posiłkowy do stworzenia przeczenia, jak w przypadku don't, który jest operatorem samego have. Nie mam żadnego rodzeństwa. I haven't got any brothers and sisters. Jest to dokładnie to samo, co I don't have any brothers or sisters. Zatem jak możecie zobaczyć, haven't zachowuje się tak samo jak don't, czyli jak czasownik posiłkowy. Zatem należy pamiętać, że w roli czasowników posiłkowych, czyli pomocniczych, be, do oraz have także tracą swoje znaczenie leksykalne. Nie mają wtedy nic wspólnego z być, robić i mieć. Jest to szczególnie ważne, kiedy występują podwójnie w jednym zdaniu, jako operator i jako zwykły czasownik. Oto kilka przykładów. Dlaczego jesteś takim egoistą? Why are you being so selfish? Why are you being so selfish? Mamy tutaj are you jako be posiłkowe, odmienione przez are you, bo to jest akurat pytanie, oraz being jako po prostu być, czyli dlaczego jesteś takim egoistem. Why are you being so selfish? Czym się zajmujesz? Dosłownie co robisz? What do you do? What do you do? Pierwszy czasownik do jest operatorem, czyli czasownikiem posiłkowym, bez którego pytanie by nie mogło powstać. Natomiast drugie do już ma jakieś znaczenie, czyli w tym wypadku czym się zajmujesz, co robisz. What do you do? Nie mieliśmy wcześniej psa. We haven't had a dog before. We haven't had a dog before. Haven't w tym zdaniu jest operatorem czasu present perfect, bez którego nie mogło powstać by przeczenie, a had to zwykły czasownik mieć, który trzeba odmienić w present perfect. A w present perfect czasownik odmieniamy do trzeciej formy, stąd mamy had. To znaczy pierwsza forma have, druga had oraz trzecia had.
Czasownik zwykły lub główny. Jestem nauczycielem angielskiego. I'm an English teacher. W powyższym zdaniu to be w znaczeniu jako być. I am, czyli I'm. Ja jestem. Ja jestem nauczycielem angielskiego. I'm an English teacher. Natomiast czasownik posiłkowy be prowadzę swój samochód. I'm driving my car. I'm driving my car. Natomiast w tym zdaniu be odmieniono jako I'm tylko jako operator czasu teraźniejszego present continuous. Jak już przelecieliśmy wszystkie czasy, to warto jeszcze w tej lekcji wspomnieć o czasowniku posiłkowym will, który wykorzystuje się do tworzenia przyszłości. To są czasy future simple, future continuous, future perfect oraz future perfect continuous. Przykład twierdzenia future simple. Zajmiemy się tym. We will take care of it. We will take care of it. Natomiast pytanie tworzymy przez inwersję will z podmiotem. W tym przypadku future simple jest podmiotem it. Jak długo to potrwa? How long will it take? Zatem zamieniliśmy will i it. How long will it take? How long will it take? Przeczenia w czasach future tworzymy poprzez dodanie not do czasownika posiłkowego will i wychodzi nam skrót won't. Won't. Obiecuję, nie będę się śmiał. I promise, I won't laugh. I promise, I won't laugh. Obiecuję, nie będę się śmiał. Do ogarnięcia czasowników posiłkowych bardzo przydaje się znajomość czasów gramatycznych, ale nie martw się, jeśli jeszcze ich nie znasz i nie umiesz ich używać, to w dalszej części kursu omówimy każdy czas z osobna. Podsumowanie. Czasu posiłkowego be używamy w present continuous, past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous oraz future perfect continuous.
Czasu posiłkowego do używamy w present simple i past simple, tylko w pytaniach i przeczeniach. Czasu posiłkowego have używamy w present perfect, past perfect, future perfect oraz w czasach present, past, future perfect continuous. Oraz czasu posiłkowego will używamy w future simple, future continuous, future perfect i future perfect continuous. Czasowniki posiłkowe oprócz tworzenia czasów wykorzystuje się również w wielu innych strukturach, na przykład do redukcji powtórzeń. Są to tak zwane konstrukcje eliptyczne. Polegają one na pomijaniu wyrazów zdania, które mogą być zrozumiane przez odbiorców i nie trzeba mówić całego zdania. Niezbyt lubię koszykówkę, ale Janek lubi. I don't really like basketball, but John does. I don't really like basketball, but John does. Użyliśmy samego does zamiast pełnych zdań, na przykład John does like basketball lub John likes basketball. Zrobiliśmy to w celu redukcji powtórzeń, ale nasz rozmówca doskonale będzie wiedział, o czym mówimy. On nie lubi brokułów, ale ja tak. He doesn't like broccoli, but I do. He doesn't like broccoli, but I do. Czasowniki posiłkowe wykorzystuje się również do tworzenia question tags, czyli pytań typu nieprawdaż, co nie, prawda? Question tags, czyli pytania rozłączne, składają się z czasownika posiłkowego i zaimka, które znajdują się na końcu zdania, aby poprosić o więcej informacji na jakiś temat lub potwierdzić coś, co uważamy za prawdziwe. Nie pracujesz w soboty, prawda? You don't work on Saturdays, do you? You don't work on Saturdays, do you? W niektórych przypadkach można dodać czasownik posiłkowy do do trybu rozkazującego, aby nadać mu bardziej formalny i uprzejmy wygląd lub aby utworzyć przeczenie w trybie rozkazującym, czyli imperative mood. Proszę wejdź lub proszę wejść. Do come in. Do come in. A teraz przykład przeczenia w trybie rozkazującym z czasownikiem posiłkowym do. Nie biegaj tutaj. Don't run here. Don't run here.
Czasownik posiłkowy be również ma swoje zastosowanie przy tworzeniu strony biernej, czyli passive voice. Budowa. Odmienione to be plus trzecia forma czasownika głównego. Na przykład zdanie ona pisze list, czyli she writes a letter, a w stronie biernej zabrzmi ono list jest pisany przez nią. A letter is written by her. A letter is written by her. A letter is written by her. Czasownik be również używa się w konstrukcji be going to, czyli mieć zamiar coś zrobić w przyszłości. Wtedy odmieniamy czasownik posiłkowy be. Zamierzam zostać lekarzem lub mam zamiar być lekarzem. I'm going to be a doctor. I'm going to be a doctor. Oczywiście mówimy o tym be w I'm. I'm going to. Zatem w tym zamierzam lub w tym mam zamiar. Tam jest ukryty czasownik posiłkowy, który nie ma żadnego znaczenia. I'm going to be a doctor. W tym przykładzie jest też świetny przykład tego drugiego be, który jest akurat nieodmieniony jako być lub zostać. I'm going to be a doctor. I wtedy to jest czasownik główny. I'm going to to jest mam zamiar lub zamierzam i to zostać lub być lekarzem, to be a doctor. Ten czasownik be w tym wypadku już jest czasownikiem głównym. Be jako czasownik posiłkowy wykorzystywany jest jeszcze w konstrukcji be to plus infinitive. Stosujemy ją głównie w języku oficjalnym, gdy mowa o czymś, co należy zrobić lub co ma się wydarzyć w niedalekiej przyszłości. Jeśli dobrze się przyjrzysz, to zauważysz, że konstrukcja be to plus infinitive to tak naprawdę forma uproszczona z supposed, ale bez supposed. Co ona ma teraz zrobić z tą brudną sukienką? What is she to do now with this dirty dress? I tutaj możemy właśnie wrzucić to supposed. What is she supposed to do now with this dirty dress? Co ona ma teraz zrobić z tą brudną sukienką? What is she supposed to do now with this dirty dress? I w tym zdaniu nasz czasownik posiłkowy be jest ukryty w is, bo jest odmieniony. What is she supposed to do now with this dirty dress? Czasowniki posiłkowe pojawiają się nie tylko w konstrukcjach typowych dla poszczególnych czasów. Mogą one wystąpić też w pytaniach specjalnych, szczegółowych. Jaki jest twój adres? What is your address? What is your address?
W języku angielskim jest jeszcze więcej czasowników posiłkowych, ale o wszystkich powiemy sobie w dalszej części kursu. Na razie najważniejsze dla Ciebie są te czasowniki posiłkowe, których dziś się nauczyłeś. Jeśli chcesz zakupić mój kurs do nauki angielskiego krok po kroku, angielski od zera do bohatera, to zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka elanguages kropka p l, zakładka kursy. Podsumowując, zrozumienie roli i funkcji czasowników posiłkowych w języku angielskim jest kluczowe dla opanowania tego języka na poziomie zaawansowanym. Przy pomocy czasowników posiłkowych możemy tworzyć różne formy czasowe, pytania, przeczenia, a także uniknąć niepotrzebnych powtórzeń. Wszystkie te funkcje czynią czasowniki posiłkowe nieodzownym elementem składni języka angielskiego. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!